Cześć, dzień dobry. Dziś jesteśmy na toruńskiej starówce. No, uwielbiam zajmować się nieruchomościami na toruńskiej starówce, bo pochodzę z Torunia. Można powiedzieć, że znam to miasto jak własną kieszeń, a cały czas nasza toruńska starówka mnie zachwyca. Dla mnie jest po prostu piękna i urokliwa. Yy, Więc rzeczywiście, może więcej szczegółów na temat mieszkania to przekażę Wam za chwilę, ale żeby przypomnieć, jak ta nasza toruńska starówka wygląda, to spójrzcie na nią na chwilę z góry.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Dobra, <laughs> lądujemy. Jak Wam się podoba ta starówka w Toruniu? Dobrze, już zostawię to nasze Stare Miasto i rzeczywiście wróćmy teraz do mieszkania. Tak się zastanawiam, jakby Wam to pokazać w taki najlepszy sposób. Może zrobimy coś w rodzaju relacji na żywo, znaczy może nie będzie to na żywo, bo puszczacie sobie z odtworzenia, ale spróbujemy zrobić to bez cięcia. Więc jeżeli chodzi o konkrety, yy, tak jak zauważyliście, jest sufit trochę niżej niż w standardowym mieszkaniu.
Ja mam sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, dotykam ręką sufitu. Jesteśmy na ostatnim czwartym piętrze w kamienicy. Yy, Przez to powierzchnia użytkowa ze względu na tą wysokość jest yy, obniżona, czyli mamy mniejszą powierzchnię użytkową niż tą faktyczną po podłodze, więc takich istotnych informacji mieszkanie po podłodze ma około siedemdziesięciu trzech metrów i ma trzy pokoje, zaraz sobie do każdego wejdziemy. Natomiast ta powierzchnia użytkowa, która jest wpisana do księgi wieczystej, od której płaci się podatek, bo to jest pełna własność, to jest poniżej czterdziestu metrów, około trzydziestu ośmiu do trzydziestu dziewięciu metrów. Także tyle, jeżeli chodzi o konkretne dane. Za mną, tak jak widzicie, drzwi wejściowe. I tutaj mamy przedpokój. Z przedpokoju wejście do każdego z pomieszczeń. Jak będę mijał istotne punkty, to może będę Wam o nich trochę opowiadał, bo tak jak widzicie, tutaj jest klimatyzator, więc w mieszkaniu jest klimatyzacja, a przez to, że wejście do każdego z pomieszczeń jest bezpośrednio z przedpokoju, to ten chłodek z klimatyzatora ładnie się po wszystkich pomieszczeniach rozchodzi. Dobrze, idziemy sobie do pierwszego pokoju. Jest to salon, naprawdę bardzo duży i przestronny. Przez to, że te powierzchnie są takie duże, nie czuję się tego, że to mieszkanie jest niższe. Zresztą ono ma inną wysokość w każdym pokoju. Nie wiem, czy dacie radę to zobaczyć. O, może tak. Tam jest wieża kościoła garnizonowego w Toruniu. Jesteśmy naprawdę w centrum miasta. Zobaczcie, mówiłem o niskim suficie, a zobaczcie, jaki tutaj jest sufit. Tutaj są belki i jest podniesione. Nad nami jest taki stropodach wentylowany, więc izolacja od zewnętrznych warunków atmosferycznych też jest całkiem niezła. Yy, Próbuję tutaj postawić. O, może tak Wam powiem parę słów. No jest, jest narożna kanapa, właściwie wszystko prawie co zobaczycie na filmie zostaje w mieszkaniu, oprócz oczywiście takich indywidualnych rzeczy. Duży telewizor. Myślę, że jak porozmawiamy z właścicielem, to też będzie mógł zostać. Statyw stoi na stole, wygodnym stole, przy którym są cztery krzesła, może być piąte krzesło. Wszystko bardzo ładnie zabudowane. Dobrze, pójdźmy na razie z tego pokoju, później jeszcze wrócimy do niego, bo jest tutaj ciekawostka. No i mamy kuchnię, aneks kuchenny. Aneks kuchenny, w którym mieści się piekarnik z kuchenką. Jest nowa lodówka właściwie. I to, co jeszcze tutaj zobaczycie, tu jest piec gazowy dwufunkcyjny, więc bezobsługowe grzanie ciepłej wody, bezobsługowe grzanie ciepła w mieszkaniu. I wchodzimy do łazienki. To jest jeden taki niższy punkt w mieszkaniu, to jest belka konstrukcyjna drewniana. Także po prostu ukłon wykonujemy, wchodząc do łazienki.
Ale już jeżeli chodzi o powierzchnię, to powierzchnia łazienki jest spora, jest duży prysznic z niskim brodzikiem, jest miejsce na muszle, jest pralko, suszarka w fajnej wnęce i jest duża umywalka, umywalka z lustrem. Także tak wygląda łazienka. Ukłon, dzień dobry. Idziemy sobie dalej. Teraz mamy tą część dalszą przedpokoju. Pokój po jednej stronie, pokój po drugiej stronie. Klimatyzację właśnie usłyszeliście, a tutaj mamy schowek, a nie będę Wam pokazywał, co w nim jest, ale jest w każdym bądź razie duży schowek, w którym różne sezonowe rzeczy, szpargały można pochować, a jak już o szpargałach i sezonowych rzeczach, to do mieszkania przynależy też piwnica, która jest w podpiwniczeniu budynku i ma ponad dziesięć metrów kwadratowych. Dobrze, to jest taki pokój, on jest w tej chwili sprzątnięty, ale pełnił u obecnych właścicieli funkcję graciarni, więc tam za bardzo urządzony nie jest. I tutaj jest znowu ta sama belka drewniana, tylko bardziej odkryta, gdzie trzeba się trochę ukłonić, żeby sobie przejść na drugą część. Na jedną z sypialni, na pokój. Myślę, bardzo fajne, duże pomieszczenie. Zresztą zależy, jak będziecie chcieli tego mieszkania używać, czy do mieszkania dla siebie, czy może inwestycyjnie pod najem, bo jesteśmy na toruńskiej starówce. Tego nie wiem, dlatego mówię o wszystkich plusach, minusach, a które z nich są dla Was istotne, które nie, to ocenicie sami. Także to był drugi pokój. No i wchodzimy, o może tak wejdziemy, wchodzimy do pokoju, który u obecnych właścicieli pełni funkcję sypialni, takiego też miejsca do pracy. Tak jak widzicie, duże łóżko dwuosobowe. Tu jest jakieś biurko do pracy. Fajne stanowisko. Polecam, żeby sobie przy biurku postawić bieżnię i pracując przy komputerze jednocześnie dbać o swoje zdrowie. Fotel się mieści, duża szafa. Piękne mieszkanie na starówce, przynajmniej moim zdaniem. No i wróciliśmy do przedpokoju, także taka jakby trochę mała podróż po tym mieszkaniu została odbyta. Jeden pokój, drugi pokój, kuchnia, właściwie w formie aneksu kuchennego, za kuchnią łazienka. Tutaj mamy drzwi wejściowe i salon. Salon, który jest taką fajną przestrzenią nad sufitem, co daje duże poczucie przestrzeni. A jeszcze obiecałem, że Wam coś powiem na temat tego mieszkania. Za tą ścianą jest taka powierzchnia wspólna wspólnoty i z informacji, które otrzymałem, wiem, że wspólnota chętnie by odsprzedała tamtą powierzchnię strychową, więc jakbyście chcieli, można dokupić dodatkową powierzchnię, wyremontować, mieć tutaj przejście do dodatkowego pokoju albo sobie ten powiększyć. Dobrze, może jeszcze kilka przebitek. Zrobimy takie ujęcia z bliska, żebyście sobie zwrócili uwagę na detale i wróćcie jeszcze na koniec po kilka słów do mnie.
Jestem z powrotem. Dziękuję za tą krótką wspólną podróż po mieszkaniu. Jeżeli jest to coś, co wstępnie Cię zainteresowało, zajrzyj do opisu filmu. Yy, oprócz opisu jest tam też link do oferty. Jak wejdziesz sobie w ofertę, znajdziesz tam zdjęcia tego mieszkania i detali, znajdziesz szczegółowy opis, metraże, wartości. No i znajdziesz telefon kontaktowy do mnie, możesz zadzwonić, zada-, zadać dodatkowe pytania. Możemy się też oczywiście umówić, żeby zobaczyć to mieszkanie na żywo. Jeżeli link jest nieaktywny, no to znaczy, że oferta jest nieaktualna, ale trzymam kciuki, żeby link był aktywny, jak w niego klikniesz i żeby mogło to być Twoje mieszkanie. Więc oczywiście zapraszam do kontaktu, a jeżeli film Ci się podobał i chcesz oglądać więcej takich filmów, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do polubienia. E, tutaj prezentuję różnego rodzaju nieruchomości do kupienia, do wynajęcia i trochę niuansów z życia agenta nieruchomości. Także zapraszam do Torunia, na naszą toruńską starówkę, do obejrzenia tego mieszkania na żywo i do zakupu tego wspaniałego, pięknego mieszkania. Do zobaczenia. Cześć!
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?